Takim zdaniem, które najbardziej uderzyło mnie w trakcie czytania całej tej książki, jest mniej więcej coś takiego, oczywiście parafrazuję. Nie czekaj pół roku, dopracowując swój pomysł, wymyślając idealny format, wymyślając pierwszy filmik, który się stanie hitem. Nie, nie tędy droga na YouTubie. Wrzuć od razu cokolwiek masz i czekaj na reakcję ludzi. Słuchaj ich opinii, ich rad. Niech ten program, niech ten format ewoluuje razem z tobą, razem z nimi. Niech oni czują się współtwórcami. Nie czekaj. Wrzuć filmik i udostępnij go twoim widzom. I właśnie, słuchajcie, tak robię. Chciałem wam uroczyście zapowiedzieć, że zapraszam was na moje dwa nowe kanały, dwa prywatne nowe projekty. Oba są o dokładnie tej samej tematyce, o dokładnie tym samym formacie, jednak w dwóch różnych językach. Słuchajcie, postanowiłem rozszerzyć swoją działalność również na działalność międzynarodową, tak więc zapraszam Was na oba moje kanały. Na tych kanałach staję się Waszym przewodnikiem po świecie YouTube'a. Jako że ja na YouTubie no naprawdę działam już długo, bo od 2010 roku, to jak na standardy YouTube'a jest już troszkę czasu. Znam bardzo dużo ciekawych twórców, twórców godnych polecenia i właśnie tym będę się zajmował na tych kanałach. Polecam Wam kanały, które naprawdę jest warto oglądać, bo YouTube już wkrótce zastąpi naszą telewizję. Już teraz możemy znaleźć tutaj programy kulinarne,
Spicy chicken. Chubby chicken.
programy rozrywkowe, kanały, które bazują na efektach specjalnych, a również musicale.
Ha! Got you, bitch!
Facebook, Facebook, gotta check my Facebook. Gotta creep on all my friends every day.
There's no end. It's the Facebook.
Tu jest wszystko. Problemem jest tylko, żeby to znaleźć. I to jest miejsce, w którym ja, czyli YouTube Critic, wkraczam do działania. Zapraszam Was do subskrybowania kanału polskiego, a tych, którzy również odnajdują się w języku angielskim i również niestraszni im są twórcy zagranicy, do subskrybowania kanału międzynarodowego.